Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Wiedźmin trzy Dziki Gon. E, I dzisiaj chciałem za Walachem poleci, e, polecić, pójść przez ten portal. Tutaj nie ma tej rodzinki, nie ma. Ale jednak e, z Cirillo pogadamy.
Szukasz czegoś konkretnego?
Jakiegoś ładnego drobiazgu.
Chcesz sprawić komuś prezent?
Kiedy ostatnio byłam w Novigradzie, miałam trochę kłopotów.
Wyobrażam sobie.
Parę osób mi wtedy pomogło, a inne niekoniecznie. I jednym i drugim chcę się teraz odwdzięczyć. Pójdziesz ze mną?
Okej, no to chodźmy.
Prowadź.
Musimy dotrzeć na Wyspę Świątynną.
Nigdy nie byłaś zbyt religijna.
I dalej nie jestem. Chodźmy.
No i do. Oczywiście to będzie takie właśnie obchodzenie e, do różnych miejsc, nie, i tak dalej.
Jesteśmy już prawie na miejscu.
Dokąd właściwie idziemy?
Spotkać się ze Skurwielem Juniorem.
Ale on nie żyje.
Trochę na to za późno, on nie żyje.
Pytałam Zoltana i mówił, że Skurwiel cały i zdrowy siedzi na Wyspie Świątynnej.
Osobiście wbiłem mu miecz między żebra.
Musiała ci się omsknąć ręka, bo wygląda na to, że się wylizał.
Czy co?
Biedaków, co z Velen uciekli?
Jak to?
Po co w ogóle chcesz to zrobić?
Chcę mu spojrzeć w oczy.
I co wtedy?
Nie wiem, zależy, co w nich zobaczę.
Ej no, Ciri też go zabiła i my też.
Tylko u mnie kaftany wedle najnowszej mody.
Był zabity, ej no.
Wyglądają jak nilfgaardzkie.
Jak to?
Moda przyszła.
Teraz to się naprawdę tak dziwnie zrobiło. W ogóle jakby ktoś się pytał, to tam na dole idziecie sobie, i tam jest takie przejście. Na samym dole idziecie dookoła. Tutaj, tutaj macie właśnie wejście i tam idziecie, idziecie i tutaj traficie wreszcie do, do tego rynsztunku. Jest Cirilla tutaj. Możemy pogadać?
Geralt? Geralt?
No niezbyt.
Czego tu?
My do pana Wileja.
Pan Skurwiel czeka na ważnych gości. Wynocha, wy... E...
Wypierdki!
No dobra, akcji.
Może jakoś się dogadamy.
E, tak, tak, dogadamy się.
Idźcie na górę. Szef czeka.
Novigrad, nie twoja wichura.
Łatwo poszło.
To było dziwne.
Co najmniej.
Ciekawe, co kombinują.
Zaraz się przekonamy.
No ciekawe. Może razem go wreszcie zabiją. No naprawdę dziwne. Sami go zabijaliśmy.
Proszę, proszę, kogo ja widzę? Wreszcie znalazłeś swoją małą protegowaną? Trochę ci kurwa zeszło.
Jak dla mnie wygląda na całego i zdrowego.
A, bo ty myślałeś, że mnie wtedy zajebałeś. Niespodzianka, kurwa! Zawrzyj gębę, Wiedźminie, bo jeszcze ci ktoś coś do niej włoży.
Dość tego! Dokończę to, co zacząłeś.
Hola, stój, to ja, Dudu! Dudu Biberwelt. Naprawdę mnie nie poznaliście?
Dudu?
No dobra, niech udowodni.
Zaczekaj, Ciri. Po napadzie na skarbiec Dijkstry rozpłynąłeś się w powietrzu. Jak cię znalazłem? Mów!
To było na placu rzeźników. Grałeś w sztuce Pryszcili. Ściągnąłeś mnie na scenę.
Odłóż broń, Ciri. To Dudu.
Na bogów, ale mi strachu napędziliście.
<laughs>
Następnym razem nie wkurzaj Wiedźminów.
Skurwiel Junior? Już nie miałeś się pod kogo podszyć?
Kiedy mu wtedy uciekliśmy, nie wiedziałem, co robić. Nie mogłem się więcej ukrywać. Wcześniej czy później i tak by mnie znaleźli. Wtedy podjąłem decyzję. Nikt prócz nas nie zdążył się zorientować, że on nie żyje. To była moja szansa.
Nikt nie płakał po skurwielu juniorze.
Kolejne podsumowanie.
W całym swoim nędznym życiu junior nie pomógł nikomu. Zabawne, że stał się użyteczny dopiero po śmierci. Mówią, że każdy zasługuje na drugą szansę. Może to i prawda. Skurwiel junior w pewnym sensie dostał drugie życie. Dzielił je z pewnym Dopplerem, nazywanym przez przyjaciół Dudu.
No, fajne podsumowanie. Gdybyśmy go nie zabili, to by Dudu chyba tutaj nie było.
Nie podejrzewałam cię o taką odwagę.
Ja siebie też nie. A z innej beczki. Nawet nie wiesz, jaka to ulga, że nic ci nie jest.
A dla mnie, że nie poderżnęłam ci gardła.
Wybrałeś sobie ciekawą branżę.
Zawsze miał głowę do interesów. Z burdelami i hazardem też na pewno sobie poradzi.
W tym sęk, że już nie muszę. Dwa tygodnie po śmierci Wileja ogłosiłem, że nawróciłem się na wieczny ogień. Sprzedałem nielegalne interesy i zająłem się handlem dalekomorskim.
I nikt z ludzi skurwiela nie protestował?
Mam znajomości w korporacjach handlowych, więc zyski są dwa razy większe niż przedtem.
Okej.
W przypadku ludzi Wileja dwa razy więcej koron w mieszku to dwa razy więcej szacunku dla tego, kto mieszek daje.
No, dobra.
Ktoś może cię zdemaskować.
Ludzie Wileja się nie zorientowali, jego współpracownicy też nie. Nawet wy daliście się nabrać.
I mogło się to dla ciebie źle skończyć.
Fakt. Czasami mnie ponosi, ale zwykle uważam.
No okej, no to musimy się zbierać.
Na nas już czas.
Racja. Musimy zajrzeć jeszcze do Złotego Jesiotra.
A tam po co?
Miło było was widzieć. Uważajcie na siebie.
Ty też.
Hmm.
Bywaj, Dudu.
Czy dobrze w sumie, że nie wybiliśmy tutaj ludzi jego.
Po co idziemy do Jesiotra?
Ale poczekajcie. Hmm. Dźwięk chciałbym troszeczkę zmniejszyć tutaj. E, I muzykę leciutko, okej. Tak, żeby mnie...
Spotkać się z dziewczyną, która kiedyś mi pomogła.
Kto to?
Znajoma Jaskra. Ma na imię Bea. Och, słabo się Jest kelnerką w Złotym Jesiotrze.
Bea.
To ona skontaktowała mnie z Jaskrem.
Chyba nie znamy, ale...
Chcę jej podziękować, dużo wtedy ryzykowała.
Czemu ryzykowała?
Miałam wtedy na karku straż świątynną. Już za sam kontakt ze mną mogła zostać wychłostana.
Okej.
Zawsze się musisz w coś wpakować.
Mam to po tobie.
<laughs> Dobrze to powiedziane było. Dobra, czyli jesiotr. No to troszeczkę się przebiegniemy.
Jakby do cyrku złapać i ludziom pokazywać.
Jesiotr jest tutaj przy morzu.
Wiesz, byłam kiedyś w mieście bardzo podobnym do Novigradu. Tylko ludzie byli tam znacznie wyżsi i mieli czarną skórę.
To było gdzieś w Zerrikanii?
Nie, w innym świecie.
O.
Hmm. Jakie to uczucie, kiedy skaczesz między światami? To jak przechodzenie przez portal, czy jakoś inaczej?
Mm, trochę inaczej. Na początku było ciężko. Nie do końca nad tym panowałam, więc musiałam się mocno skupić, żeby nie wylądować na przykład w środku wulkanu. Treningi za Walachem dużo mi dały.
Ta, jesiotr to jest tam chyba.
Teraz po prostu myślę o miejscu, do którego chcę się przenieść, zamykam oczy i już.
O, myślałem, że tutaj w lewo skręci. Dobra, jeszcze sobie będziesz gadać? To jest na pewno tutaj. Chyba nie.
Scheiß.
Jest taka pogawędka na przebiegnięcie się.
Okej, to jest wyrównanie rachunków w ogóle.
Daliśmy ci szansę, trzeba było z niej skorzystać.
Pluję na wasze szanse.
Pożałujesz, krowo.
Więcej kurtuazji, mówisz dodamy.
Nie wtrącaj się, to nie twoja sprawa.
No niech wybiorą sami.
Teraz już moja.
Ty też jesteś cholernym odmieńcem.
Jest, do tego bardzo groźnym. To rzeźnik z Białego Sadu.
Co tam zrobił? Drzewa powycinał?
Jugen? On zarąbał pół wsi, a trupy wójta i jego żony ciągnął za koniem aż do Novigradu. Zabierajmy się stąd.
Posłuchaj kolegi, dobrze ci radzi.
E, to my przepraszamy.
Nie.
O, dzięki, tym razem byli naprawdę zdeterminowani.
Mówiłam, żebyś z nimi nie zadzierała.
Mam nie wpuszczać nieludzi tylko dlatego, że jakiś drab mi grozi? Niedoczekanie.
Dobrze cię widzieć, Bea.
I ciebie, Ciri. Kim jest twój szarmancki towarzysz?
Geralt z Rivii.
Ten Geralt? Bardzo mi miło. Wiele o tobie słyszałam.
Okej, co słyszała?
Naprawdę? Na przykład co?
Na przykład, że uratowałeś ją z opresji tyle razy, że nie potrafi zliczyć i zawsze potrafiłeś ją rozśmieszyć. To słyszałam od Ciri, ale od innych.
Bea, ja tu stoję.
<laughs> No dobrze, już dobrze. No, to co was sprowadza?
Chciałam ci podziękować. Za wszystko.
Och, daj spokój, każdy na moim miejscu zrobiłby to samo.
No chyba nie każdy.
Nie każdy miałby tyle odwagi. Dziękuję. To dla ciebie. Taki drobiazg, żebyś o mnie pamiętała.
Och, jest piękna, dziękuję. To co, zostaniecie na zupę i pieczeń? Karczmarz ubił rano świniaka.
Dzięki, ale musimy jeszcze odwiedzić Zamurze.
A, idziecie do Waldo. No to nie zatrzymuję. Tam też na pewno dobrze was nakarmią. Bywajcie oboje.
Waldo?
Opiekuj się nią, Wiedźminie.
Będę. Bywaj.
Waldo, powiadacie. To gdzie jest to Waldo?
Ta twoja koleżanka, Bea.
Co z nią?
Nic, wydawała się miła.
Geralt, jesteś okropny.
<laughs>
No co? Co takiego interesującego jest na Zamurzu?
Obóz wędrownych cyrkowców, nie ludzi. Kiedy tu przyjechałam, chciałam się skontaktować z Triss.
Nie było łatwo. Wydałam prawie wszystko, co dał mi baron. Do spotkania nie doszło, bo na miejscu zjawiła się Straż Świątynna. Od tej pory byłam poszukiwana.
Triss nie próbowała się potem z tobą skontaktować?
Ona o niczym nie wiedziała. Myślała, że spotka się z kolejną alchemiczką, która chce uciec z Novigradu. Nie chciałam jej narażać. Byłam ścigana i bez grosza. Wtedy spotkałam Waldo. On i jego ludzie mi pomogli. Potem poznali mnie z Beą, a dzięki niej trafiłam do Jaskra. Resztę historii znasz.
Czyli to tutaj jest. Tak, to jest tutaj. A, czy tak, dobra. Wezmę jeszcze sobie zadanie. No to, to zadanie. Mm. Ostatnie przygotowania. Aha, musimy pomóc i dobra. Tak naprawdę porozmawiać tutaj, a tutaj musimy pomóc. To zadanie mam, dobra. Nieważne.
Gdzie jest ten twój znajomy?
Ciri, ty diable wcielony! Gdzieś ty się podziewała?
Witaj, maleńka, co to, przyprowadziłaś dziadka?
Egar, jesteś podły. Pozwólcie, że wam przedstawię. Geralt z Rivii.
A, witamy! Wiele o tobie słyszeliśmy.
<laughs> No pewnie znowu przez
I pewnie w większości same kłamstwa.
Jeśli kłamstwem jest to, że od dziecka byłeś jej mentorem i przyjacielem, to rzeczywiście ugała jak z nut. No, dobrze, że jesteście. Trafiliście w ostatniej chwili. Jutro byście już nas tu nie zastali.
Wyjeżdżacie?
Wkrótce mają się zacząć wysiedlenia nieludzi. Wolimy uprzedzić fakty.
Rozumiem.
Problem w tym, że po drodze padły nam dwa konie, a kolejne dwa są za słabe, żeby jechać.
Jakoś sobie poradzimy. Zresztą wyjeżdżamy dopiero jutro. Dziś nie ma co się martwić.
Ta, wybaczcie, idę porozmawiać z kupcem, który może zgodzi się wymienić nasze dwie szkapy na zdrowego konia. Żeby Waldo jutro też nie musiał się o nic martwić.
No może im jakoś pomoże. Pomóż im jakoś może.
Może moglibyśmy wam jakoś pomóc?
Och, nie przejmujcie się nami. My zawsze sobie radzimy, prawda, Ciri? Mówcie lepiej, co was sprowadza.
Chciałam przeprosić. Zniknęłam wtedy tak nagle.
Daj spokój. Ważne, że wróciłaś i jesteś cała.
To dla was. Tyle, ile mi wtedy pożyczyłeś, plus mała nawiązka.
Ciri, wiesz, że tego nie wezmę.
A ty wiesz, że nie przyjmę odmowy.
Hmm. Wiem, zagrajmy o to. Dalej się ścigasz?
Jasne.
No to proponuję wyścig. Geralt, idziesz z nami?
Oczywiście.
Chętnie.
No to rozumiem. Chodźcie.
Jak nie będzie jakiś trudny, to będzie na, na spokojnie.
Geralt, wybierz jednego z tych.
Idę, idę.
<laughs> Jaka ignorancja.
Jedź, Płotka!
Okej.
Kiedyś byłaś szybsza!
Daję ci fory!
No dobra. Tylko żeby tutaj się coś nie pobagowało. I teraz tak, żeby nam mocy starczyło. Widzę, że tu nie ma jakichś blokad mocnych.
Szybciej! Zostajesz z tyłu!
Patrz przed siebie, bo spadniesz!
Cs. Geralt najlepszy.
Coś nagle zwolniłeś!
Wiatrak Lucjan.
Bo chcę biec równo z tobą!
Okej, ciekawe jak oni tam są z tyłu. Za chwilę może ogarniemy.
Uh!
A, no. Chyba Ciri była pierwsza. Znaczy za Geraltem. O, myślałem, że coś się pobagowało.
Ciągle jeszcze potrafię cię prześcignąć.
Dałam ci wygrać.
Piękny wyścig. No, trzeba to uczcić. Zostańcie z nami. Mamy kilka beczek najlepszego kaedweńskiego. Zaraz wszyscy się zejdą i zapłoną ogniska. Ta noc będzie nasza.
Okej.
Wiesz, <laughs> może to nie moja sprawa, ale cieszę się, że w końcu zeszliście się z Yennefer.
Ja też.
Chwilę wam to zajęło.
Mm, chyba oboje musieliśmy do tego dojrzeć.
No więc, no jak to było? No wiesz, kiedy życzenie przestało działać. Jak się czułaś?
Hmm. Staliśmy tam oboje, na szczycie góry. Patrzyłem na nią i... i czułem, że jestem na właściwym miejscu. Wreszcie.
Jeszcze wina?
Dzięki.
Cieszę się, że zostaliśmy.
Ja też. Lubią cię tutaj.
Ja też ich lubię. A, najchętniej przystałabym do nich. Piła, ścigała się, podróżowała od miasta do miasta i nie przejmowała się niczym.
Na czym się przejmuje?
A czym się przejmujesz?
Tym, co nas czeka.
Nie będzie łatwo pokonać Gon, ale będziemy mieć wsparcie Loży i Avallac'ha. Damy sobie radę.
Obawiam się, że w moim przypadku starcie z Gonem to będzie dopiero początek.
Jak to?
Co masz na myśli?
Obiecałaś!
<laughs> Żartowałam!
Hmm, czasem chciałabym być taka jak oni.
No, czyli jaka?
Czyli?
Zwyczajna.
Aha.
Właśnie jej wybór.
Twoje życie należy do ciebie i to ty decydujesz, kim jesteś.
Geralt, dobrze wiesz, że nigdy tak nie było. Wszystko przez tę cholerną starszą krew. Mój dar i przekleństwo. Dzięki niej mam te wszystkie zdolności, ale przez nią całe życie uciekam i ukrywam się.
Nie, lepiej tego drugiego nie mówmy.
Dlatego czas z tym skończyć. Pokonamy Eredina i wreszcie będziesz wolna.
Czyżby? Oprócz Eredina jest jeszcze kilka osób, które mają wobec mnie plany. Kiedyś czarodziejki z loży, teraz mój ojciec, nawet Yennefer.
Nie wymieniłaś Awalacha.
Yennefer? No właśnie.
Za Awalachem jest inaczej. Jemu zależy na tym, żeby mój dar nie wpadł w niepowołane ręce, nie wymknął się spod kontroli. Dlatego mnie uczy i chroni.
No, miała rację.
Skoro tak mówisz.
Wątpisz w to?
Nadejdzie dzień, w którym i Awalach poprosi cię o przysługę.
Być może, ale nawet jeśli, to za bardzo, bardzo długi czas. Jestem pewna, że cokolwiek to będzie, da mi wybór. Będę mogła odmówić.
Obyś się nie myliła.
Zobacz, Pablo żongluje. Kiedyś się tego nauczę.
Niezwykle przydatna umiejętność.
No, nareszcie was znalazłem. Dobrze się bawicie?
Ja.
Ogniska, wino, żonglerzy. Czego chcieć więcej?
Wymieniłbym jeszcze co najmniej kilka rzeczy, ale co tam.
Wyglądasz na strapionego. Coś poszło nie tak z kupcem?
A, daj spokój, o wymianie nie było nawet mowy, a za zdrowego konia krzyknął taką cenę, że głowa boli. Dlatego musimy zdobyć konie w inny sposób.
Aha, wyczuwam kłopoty.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Chcemy się zakraść do jego stajni. Ma tam chyba ze trzydzieści sztuk, kilka mniej nie zrobi mu różnicy. Idziecie z nami?
Jasne.
<laughs> Ukraść te kody, nie będę kradł. Możecie ich kupić. Dobra, to. Co nam się...
A co robić? Trzeba pomagać innym w potrzebie.
Tak, tak, tak.
<laughs> Ciri się ucieszyła właśnie dlatego.
Muszę przyznać, że nie wyglądałeś mi na takiego...
Jakiego?
równego. No to w drogę, widzimy się obok stajni.
A Ciri się ucieszyła. Geralt w ogóle dziwnie. Czekajcie, czekajcie, ja mogę Geralta naprawić, żeby dziwnie już tak nie wyglądał. Mam przecież od Warbiesa. Albo już nie. Wow. <laughs> Haha, zarąbiste.
Zarąbiste. Ta opaska, coś takiego jak e, Watch Dogu. Dobra, już się Geralt naprawił.
Egar, stań na straży. My z Ciri dostaniemy się do środka.
Gdzie my jesteśmy tak w ogóle?
Dobra.
Dobra, gdzie my jesteśmy tak w ogóle? Aha, tutaj. Co my tutaj mamy? Aha, dwie rzeczy.
Zaczekajcie tu. Wejdę tędy i otworzę wam od środka.
Tylko nie narób hałasu.
Którędy, Geralt? Tędy? Ja, tędy.
No dalej.
Wow, jeszcze mamy walkę. No to ciekawe. O, nie mogłem trafić. Szkoda, że miecz... Ej, no, to było chamskie trochę. Szkoda, że miecza nie mogę wyciągnąć, ale widzę, że mogę eliksir. No, easy peasy będzie. Mogłem dekokt użyć przed chwilą, ale dobra, nieważne. Cztery hity i po nim. Kurde, troszeczkę dałem się zabić. Tak naprawdę. Na początku było jeszcze zajebiście. On nie chce atakować, to jest najgorsze. Trzeba troszeczkę czekać. Okej. Gdzie my jesteśmy? Tutaj jesteśmy.
Egar, stań na straży. My z Ciri dostaniemy się do środka. Dobra.
Ciri. No widzicie, kurde, jeszcze Ciri. Ciri się tu stanie? Serio? A, ona też na straży stoi.
Giń, mutancie!
Dobra, myślałem, że będzie atakować.
No, ile mam czekać?
Jak teraz, jeszcze dwa hity. Chodź. O, co jest? Dobra, easy peasy. Tak jak mówiłem. Dobra.
Ach, zamknięte. Może jest inna droga.
To tędy pewnie. No to się tak teraz zastanawiam, jak to otworzyć. O, jest klucz.
A, jest i klucz.
No dobra.
Szybko, właśnie.
Geralcie złodziej. I co? Uspokój koń, akcja.
Zaraza. Muszę uspokoić konie, nim pobudzą strażników.
Uspokój konie. My zabrali
Nareszcie.
Weźmy sobie więcej. trzydzieści miało być, ale spoko. No też z trailera scena. Jednego trailera, bo tam było naprawdę kilka tych trailerów. Chyba z tego najdłuższego, trzy minuty. trzyminutowego, tak jak mówię.
Uhu! Udało się!
Piękna akcja! Widzieliście tych dwóch głupków, którzy nas gonili?
O mało nie pogubili butów.
Dzięki, Geralt. To było świetne.
Dobra.
Fakt. Przyjemna odmiana od zabijania potworów.
Dzięki, że nam pomogliście i że nas odwiedziłaś.
Mam nadzieję, że nie będzie jakichś mocnych konsekwencji.
Dobrze było was znowu zobaczyć. Trzymajcie się i uważajcie na siebie.
A ty nie zapomnij o nas. Bywajcie.
Idę się jeszcze pożegnać z Waldo.
W takim razie widzimy się u Jaskra. Mam jeszcze do załatwienia parę spraw w mieście.
Do zobaczenia.
No, okej.
Się przy komandzie zostać. Tam choć śmierci godnej bym doczekał.
Dobra, i teraz się tak naprawdę zastanawiam, co robić.
Wielo był magikiem, iluzjonistą. Zawsze występował w masce.
Ostatnie przygotowania. Porozmawiać z Yennefer. Dlaczego mam porozmawiać z Yennefer? Aha, musimy... Dobra, dobra, dobra. Ja już wiem, co musimy właśnie...
Jego najlepszy
Żeby dalej popchnąć to zadanie, ostatnie przygotowania, musimy z Yennefer ogarnąć tutaj właśnie. Wiecie co, to tak, no to... Mm, przez przestrzeń nam zostaje.
przecinanie kobiet na pół.
A Yennefer dam na później.
Wchodziła taka jedna z drugą do skrzyni, a ten ciął piłą.
Dobra, to wiecie co, ja za chwilę nagram kolejny odcinek.
Rozsuwał skrzynię na dwie części, potem złączał i baba wychodziła w
Dalej!
Już nie chcę przerywać taki, żeby był taki krótki. Albo wiecie co?
W sumie tak się teraz zastanawiam, czy by nie zresetować na przykład tego odcinka. Znaczy nie, nie, nie zresetować, tylko
W końcu będzie porządek.
nie wyłączyć i później e, na tamto zadanie zrobić, przedłużyć, tak jakby link był dłuższy. Wiecie co, może tak zrobimy, po prostu w lepszej jakości dam da radę też e, to wsadzić.
Diabłu i po góry smocze nie znajdziesz.
Nie będzie jakiegoś problemu, po prostu szybciej się mi tutaj prześle, nie? jeden giga tylko będzie ważyć, a nie półtorej. W sumie półtorej nie waży, ale jeden już tak, dobra. E, to wiecie co, za Walachem, żeby zrobimy w kolejnym odcinku? W tym odcinku byłoby na tyle. Wiecie co robić. Jak mówię, przez czas i przestrzeń w kolejnym odcinku zobaczymy, co tam za Walachem i w kolejnym odcinku, jeśli będziemy mieli, to już z Yennefer pogadamy. Ale nie wiem, raczej przez czas i przestrzeń będzie długo, więc siemanko. Szkoda, że nie zostawiłem sobie jakichś zadań pobocznych i tak dalej.
Nie kręcić się tu.
Dobra, tutaj mamy Avallac'ha. W tym odcinku byłoby na tyle. Na razie, cześć, Geralt się pokaż, siema.